Witam serdecznie, witajcie. Tutaj strony Rafał. Witajcie serdecznie na moim kanale. No tak, jutro weekend, czas wolny. Na pewno coś dla was coś rzucę, może jutro, może sobotę. Zobaczymy, jak to będzie. A ja na razie spaceruję sobie po szkole. To są moje właśnie znane tenery. Właśnie las piękny jest, słonko wychodzi, jak widzicie sami. Nawet do kamery też świeci. A jak tam w ogóle u was praca leci? Dobrze wszystko? U mnie wszystko dobrze, w porządku, wszystko wam powiem. Co mogę wam życzyć, życzyć to miłego, dobrego weekendu dla was. Chcę może założyć czapkę, bo może słonko grzeje trochę, wam powiem. O, proszę bardzo. Moja ulubiona czapka, która jest zawsze na w odcinkach, na vlogach. Moja ulubiona czapka, polecam. W tamtym odcinku, jak nagrywałem wam dla was taki materiał o koszulce, to było dużo lajków. Może nie tak dużo, ale poza tym dziękuję wam bardzo za ocenkę, za koszulkę, dziękuję bardzo dla was. Piona. No i nawet dziękuję za suby nowe, które bite są na tym odcinku, na tym kanale. Dziękuję bardzo dla was, nowych widzów też dziękuję serdecznie, też ich pozdrawiam. Nowych, które da, dają właśnie mi suby na kanale. Doceniam dla was, bo to jest duża praca dla mnie. Ale ja wam powiem, że teraz nie mam kiedy nagrywać długich, takich, takich bardzo długich odcinków, dlatego że mam szkołę, mam dla, po, po prostu nie mam kiedy, o przepraszam, bo coś tam się zahaczyłem się, że jakiś patyk, ale o, o mi tego. Dobra, bo teraz mam takie sprawa do was, bo yy, są na, na razie są takie krótkie odcinki, dlatego że yy, chodzę do szkoły i nie mam kiedy nagrywać takich, powiedzmy, nie wiem, dwadzieścia minut odcinka, bo na razie obecnie nie mam czasu, za to bardzo przepraszam, ale tak na razie wychodzi, ale też niedługo tak się już zmieni, wam powiem. No i właśnie, właśnie miałem nagrywać też jakieś gry na kanale, ale obecnie nie mam czasu, to na razie nic nie nagrywam, żadnych gier, gameplaye, na razie nic z tego nie ma. Ale może niedługo coś tam może będzie na tym kanale, wam powiem, bo na razie są tylko vlogi, takie bogatuchy bym powiedział. Ale mam linka do Discordzika pod filmem, to serdecznie pijajcie, na którego serdecznie polecam sobie zobaczyć.
I na również na Instagrama też polecam wejść sobie, zobaczysz. No i właśnie jak mówiłem, to mam dużo strasznie pracy, wam powiem. Obecnie. No i tak. Tak czas leci na razie, wam powiem, ale weekend jest najlepszy, bym powiedział. Nie wiem jak wy, ale weekendzik jest super. Naprawdę, tylko Legia. Właśnie kibicuję sobie Legię Warszawy, bo urodziłem się w Warszawie. To jestem właśnie kibicem Legii Warszawy. Pozdrawiam, pozdrawiam serdecznie widzów i kibiców Legii Warszawy. Kto kibicuje, to zawsze L K. Najpierwszy jest. No i dobra, no i dziękuję za uwagę. Ode mnie na razie tyle tego materiału. Jak spodobał się wam materiał, to zostawcie koniecznie lajka i komentarz i udostępnijcie ten film dla każdego, kto tam poleca, to polecam, dziękuję bardzo. I co mogę teraz powiedzieć? Życzę wam miłego, dobrego weekendu, dla was wszystkich serdecznie pozdrowienia, dla was tylko Legia i na razie trzymajcie się ciepło. Nice. Tarca.